Dzień dobry. Chciałem Państwa zaprosić dzisiaj na nasze, można już powiedzieć, cykliczne szkolenie, bo pewną tradycją stało się rozmawianie o stypendiach szkolnych, czy szerzej pomocy materialnej o charakterze socjalnym dla uczniów, no, co roku w związku z nowym rokiem szkolnym. No, wiecie, że rok szkolny 22 na 23 i czas w ogóle roku 22 to jest dla nas ciężka sprawa. Po pierwsze zmiany kryteriów dochodowych w pomocy społecznej, po drugie, no właśnie, nie tylko kryteriów, ale również innych przepisów dochodowych. Po trzecie wreszcie, drodzy Państwo, wojna, no i wszystko, co z tym związane, to znaczy napływ obywateli Ukrainy i konieczność przyznawania stypendiów również tymżeż uczniom. No ale poza tym wszystkie stare problemy, które zawsze mieliśmy ze stypendiami i które co chwilę Państwo na naszych spotkaniach konsultacyjnych zgłaszacie i które staramy się wspólnie rozwiązywać. Więc o tym i o całej reszcie na naszym spotkaniu dotyczącym pomocy materialnej o charakterze socjalnym, na które serdecznie Państwa zapraszam.